Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. Bo na taką miłość czekać warto wciąż. Warto za nią tęsknić, o niej w nocy śnić. Wierzyć, że nadejdzie, jak po zimie maj. I życie zamieni w taki mały raj. I życie zamieni w taki mały raj. Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. Tej miłości szukać warto jest co dnia. Warto za nią tęsknić, o niej w nocy śnić. Pozwól jej odnaleźć klucz do raju bram, byś już nigdy w życiu nie pozostał sam. Byś już nigdy w życiu nie pozostał sam. Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą.
Ty i ja, słowa dwa, taki mały cud. Jak się zdarzy, to na zawsze słodki jest jak miód. Ty i ja, słowa dwa, i jak pięknie brzmią. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą. W życiu ważne jest, by zawsze znaleźć miłość swą.
Halo, halo, Joanna Kaczorowska, radiowa odsłona listy śląskich szlagierów w Radiu Sud.
Pora na kolejne podsumowanie radiowej listy śląskich szlagierów, tym razem dwieście ósmego notowania. A u nas jak zwykle sporo się działo na liście. Tylko trzy utwory spadły ze swoich miejsc, reszta poszybowała w górę i dwie piosenki powróciły na listę. A jak wygląda gorąca top dziesiątka? Oto właśnie teraz. Na miejscu dziesiątym pierwszy powrót Bożena Mielnik-Bent, Mały Domek. Na dziewiątym powróciła piosenka Ty i ja, słowo dwa, AVISTA. Miejsce ósme w górę Krzysztof Koniarek, Tylko ciebie chcę. Miejsce siódme w górę również Dawid Janiak, Jesteś najpiękniejsza. Niestety spadła piosenka Pójdę z tobą Dawida Janiaka w tym tygodniu na szóstym. Piąte Mona Lisa, Szalona noc. Na czwartym Sylwia Drzewiecka, Wspomnień czar. W górę wciąż pnie się Beata i Marcin, piosenka o życiu. Miejsce trzecie. Na drugim Blue Party, Słodka Witamina, a na miejscu pierwszym w tym tygodniu bez zmian Ewa Kopczyńska i Darek Niebudek, Ciernisto Róża. I tak oto wygląda w całości dwieście ósme notowanie radiowej listy śląskich szlagierów. Bardzo dziękuję, jak zwykle pozdrawiam gorąco Państwa z Kępna.
Dziękujemy Joasi za kolejny radiowy finał listy śląskich szlagierów właśnie z Kępna. A za chwilę w szlagierowym studiu pojawi się właśnie ona, Kasia Piowczyk.
Chciałabym ujrzeć oczy Twe, by móc w nich znów rozkochać się. Szczęście jest tak blisko nas. Spróbujmy wykorzystać, co się da. Czas wyleczył rany nam i miłości przyszedł czar. Jeszcze będzie pięknie nam, więc spróbujmy jeszcze raz. Miłość rozkwita w nas. Czy Co mi na dnie w duszy gra, miłości nutę, którą mam. Chcę, by w twoim sercu była tam. Wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię. Każdy potrzebuje miłości. Wierzę, że nam uda się. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nutę, którą mam. Chcę, by w twoim sercu była tam. Wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię i wypowiem słowa te. Kocham cię.
Wiosna, wiosna, słoneczko i szlagiery. Cóż może być piękniejszego? Kochani Państwo, witam w studiu uśmiechnięta, wiosenna, piękna Kasia Piowczyk.
Dzień dobry, witam wszystkich widzów i Ciebie, Geno.
Och, jakie to przyjemne. W kwietniu dwa tysiące szesnastego roku zadebiutowałaś, jak dobrze Państwo również pamiętacie, w studiu Listy Śląskich Szlagierów. I właśnie wtedy, w dwa tysiące szesnastym, przypomnę, ukazała się Twoja debiutancka płyta o pięknym tytule Miłość.
Tak, yy, dwa tysiące szesnasty rok jest dla mnie bardzo ważny, bo ukazała się właśnie ta moja debiutancka płyta.
No i tak właśnie dążę może do kolejnej, ale bardzo, bardzo się cieszę, że w ogóle ujrzała światło dzienne i wielu osobom udało się ją kupić, naprawdę.
Pięknie. Gratulujemy wszystkim tym, którzy mają tę płytę i tobie również, że tak pięknie zdobyłaś rynek szlagierowy.
Dziękuję.
Ale e, ważne jest to, miłość miłością, płyta płytą, ale co w twoim życiu zmieniło się od tego właśnie czasu, od czasu wydania płyty?
Od czasu wydania płyty, no to, że jestem troszkę bardziej rozpoznawalna, można tak powiedzieć, ale w domu wszystko jest identycznie tak, tak jak było do tej pory, więc miłość w naszym małżeństwie kwitnie.
To raz.
<laughs>
Proszę Państwa, bardzo piękna deklaracja.
E, tak, tak. No a muzycznie to chcę się dalej rozwijać i zobaczymy, co czas pokaże.
Kochani Państwo, co czas pokaże, zobaczymy, ale co Kasia Piowczyk pokaże, bo to jest właśnie chyba najbardziej odpowiedni czas, żeby coś podsumować. Kasiu, czy wszystko to, co zaplanowałaś muzycznie od tego ubiegłego roku, i to od kwietnia ubiegłego roku, proszę Państwa, bo to jakby nie było rocznica, czy Twoje oczekiwania się spełniły, szczególnie chodzi mi o, o płytę?
Mhm. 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 Y, wiesz co, y, tak, tak spełniły się. Jestem tutaj w liście śląskich szlagierów i widzieliście Państwo moje teledyski i cieszą się one fajną oglądalnością, za co serdecznie Państwu dziękuję.
No, sami Państwo wiecie, top dziesiątka, Kasia, lista śląskich szlagierów. Oj, Kasia, Kasia, no namieszałaś troszeczkę w szlagierowym świecie.
Ale pozytywnie, tak?
Bardzo pozytywnie.
<laughs> To mogę mieszać.
Ale gdy, no właśnie, skoro możesz mieszać, to gdybyś miała tak, jak to się po śląsku godo, fest zamieszać, to w tym szlagierowym kotle co zrobiłabyś teraz, żeby, żeby być numer jeden na top dziesiątce?
Mhm. Wiesz co, to jest bardzo ciężkie pytanie, bo to jednak widz e, określa i on właśnie sugeruje, kto ma być na pierwszych miejscach, więc no będę chciała dążyć do, do jak najlepszego rozwoju siebie.
Czyli, no pięknie, czyli praktycznie podkreślasz to, że będąc sobą, prowadzisz swoją karierę we właściwą stronę, tak?
Tak, dokładnie. Dokładnie tak. Trzeba być sobą i wierzyć w swoje marzenia i spełniać je po prostu.
No pięknie, a gdybyśmy o marzeniach rozmawiali, to twoje marzenie na dwa tysiące siedemnasty rok odnośnie szlagierów?
Ojej, no właśnie, żeby został na przykład szlagierem dwa tysiące siedemnastego roku, czemu nie? Trzeba mieć marzenia.
O, kochani Państwo, piękne podsumowanie, ale też przypomnę Tobie i Państwu, że wystąpisz na zbliżającym się koncercie z okazji Dnia Matki. Tak. Przygotowałaś repertuar?
Wiesz co, jeszcze się zastanawiam, ale mam z czego wybierać, więc na pewno czymś mogę zaskoczyć Państwa.
A gdybym ja tu miał notes i powiedział Ci, Kasiu, będę Cię zapowiadał jakiś jeden taki szlagier dla mam na przykład, co by to było?
Wiesz co, nie wiem, może piękno miłości, bo ta miłość, wiesz.
No pamiętasz? Mogłabyś zanucić tak, no, skoro taka pełna miłości?
Mhm. Jasne.
Tylko jak, tylko jak mam nie poczuć tej radości, tylko bądź przy mnie już, nie porzucaj piękna miłości.
Nie porzucaj, piękna miłości.
No nie porzucaj go, no nie.
Ach, to było tak piękne, proszę Państwa, wzruszyłem się nieprawdopodobnie, więc ja Państwu również proponuję, nie porzucajmy planów związanych z miłością, a w szczególności, kochani, ze szlagierami, wobec tego polecamy listę śląskich szlagierów. Plany tworzenia Twoich nowych utworów są tak piękne, że życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Państwo trzymajcie kciuki. Kasia Piowczyk, ja Tobie bardzo dziękuję za tę wizytę w studiu.
Ja również Tobie bardzo, bardzo dziękuję. No i pozdrawiam wszystkich widzów i trzymajcie za mnie kciuki.
A ja mówię do zobaczenia, Kasiu, na koncertach z okazji Dnia Matki. Przypomnę, dwudziestego szóstego maja w Chorzowie, dwudziestego ósmego maja, Kasiu, w Ostrzeszowie. No cóż, to była Kasia Piowczyk.
Za każdy dzień, za tyle pięknych lat, za ciepły uśmiech twój. Dziś dziękuję ci mocno tak. Ty nauczyłaś mnie z miłością zawsze patrzeć na świat. I teraz jedno wiem, tak dobrze mi, że ciebie mam. Dziś jest ten niezwykły dzień i wzruszenia płyną łzy. Za twój każdy czuły gest, za gorące serce twe dziękuję, mamo, dziś. Często mi brakuje słów, by wyrazić to, co chcę. Ale wiem, że przecież ty tak naprawdę czujesz, że ja bardzo kocham cię. Że tak bardzo kocham cię.
Za każdą noc, gdy znów nie mogłam spać, a ty tuliłaś mnie. Dziś dziękuję ci jeszcze raz. Ty byłaś blisko tak, związałaś ze mną swój każdy sen. I chociaż mija czas, ja wiem, że wciąż rozumiesz mnie. Dziś jest ten niezwykły dzień i wzruszenia płyną łzy. Za twój każdy czuły gest, za gorące serce twe dziękuję, mamo, dziś. Często mi brakuje słów, by wyrazić to, co chcę. Ale wiem, że przecież ty tak naprawdę czujesz, że ja bardzo kocham cię. Że tak bardzo kocham cię. Chcę, by cały twój świat pełen słońca był. Niech spełnią się twe marzenia. Mocno wierzę w to, że może zdarzyć się to, co chcesz, co chcesz. Dziś jest ten niezwykły dzień i wzruszenia płyną łzy. Za twój każdy czuły gest, za gorące serce twe dziękuję, mamo, dziś. Często mi brakuje słów, by wyrazić to, co chcę. Ale wiem, że przecież ty tak naprawdę czujesz, że tak bardzo kocham cię. Że tak bardzo kocham cię.
To był ten niezwykły dzień, a także niezwykły, sympatyczny wywiad z Kasią Piowczyk. A Kasia Piowczyk wystąpi także na koncercie z okazji Dnia Matki dwudziestego ósmego maja w Ostrzeszowie. W tym właśnie dniu wystąpią Bożena Mielnik, Sylwia Drzewiecka, Ewa Kopczyńska oraz Mirosław Szołtysek. A koncert poprowadzi Joanna Kaczorowska.
Witajcie górskie szczyty, witajcie leśne mgły i wskażcie mi tę ścieżkę, tę, po której tu przed laty szłam. Spotkałam tu chłopaka, co stado owiec gnał. Gorące usta swe, gorące serce swoje dał. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości listy śle. Wspomnienie dziś jak bumerang powraca ciągle to o chłopcu, co tak kochał i na pamiątkę zdjęcie swoje dał. Choć było już tak dawno i został starty ślad, w pamięci jeszcze mam tę miłość z dawnych lat. Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości listy śle. Domek mój mały wśród skał, wiatr tu na smykach mu gra, pełną miłości tę pieśń, tej niespełnionej do dziś.
Mały domek pośród gór, tam gdzie niebo sięga chmur, tam mój chłopak, który za mną tęskni wciąż. On pasterzem biednym jest i tak bardzo kocha mnie, że na dowód swej miłości listy śle. Mały domek ten wśród skał, wiatr na smykach tam mu grał pieśń miłości niespełnionej aż do dziś.
Chopeczku mój, jo zawsze bardzo, bardzo przaja ci. Chopeczku mój, wiele to już ubyło lot. Kiedy na ziemi tej, na śląskiej czarnej ziemi my tu są. Piękne wspomnienia lot, te ruski ciągiem w myślach mom. Wspominam to, jakeś na gruba dziennie z domu szoł. Wspominam to, jak cię żegnała w progu jo. Jakech czekała znów, co byś się wrócił do dom cały zdrów. Ty mój chopeczku mój, czuję się bardzo młodo znów. Pamiętam te dni, na zabawa myśli. Tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli. Buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło.
Wspominam to, że nieraz tak u niego było to. Wiedziała, że tak już u chopa musi być, że z kamratami szł nieraz nie dwa te zimne piwko pić. Musiał to robić on, by pył węglowy z gardła zmyć. Ni raz, ni dwa musiała w ręka nudel kula brać, bo szoł mi on z kamratem w laubie szkata grać. Ja się nie gorsza już i mam na niego ten mój taki test. Tyle lot żyłach z nim i tak fajniście durchnom jest. Pamiętam te dni, na zabawa myśli. Tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli. Buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło.